I Electra wraca do domu. No i mamy piękny, słoneczny, jesienny dzień, zimny bardzo 20 października, a ja pod wpływem motocykli, jak zauważył kiedyś Paweł, używam bardzo często słowa zajebiście. W tym odcinku zobaczcie, jak odebraliśmy Elektrę i jak przywieźliśmy ją do domu.
Dojechaliśmy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Ale w tą czapkę zimno trochę jednak.
Nie no, kurwa,
No. Całe to, no nie? Kuźwa, zajebiście. Dawaj go. O.
Kurde, ja mam balić.
No pewnie.
Rany boskie.
Że już nie pamiętam, jak się tym jeździ nawet. Zajebiście chodzi. Super. Zajebiście ona chodzi, no. To do zobaczonka. Dziękuję. I dzięki jeszcze raz też. Się wywinę może przed Grzesiem. Dobra.
I wyruszyliśmy w kierunku domu po bardzo gruntownym przeglądzie, łącznie z rozrządem, z łożyskami i wszystkim, co tylko się dało naprawić. Śruba, dziękuję za ogrom pracy i serca przede wszystkim, które włożyłeś w naprawę tego motocykla. Naprawdę zrobię chyba o tym osobny odcinek. Kindze i Przemkowi z Harley'a Kraków dziękuję za zamówienie części, a Grzesiowi za pomoc, opiekę i przede wszystkim transport tam i z powrotem.
Elegancko, Grześ.
Podsumowując całą naprawę i odczucia po tym wszystkim, co się wydarzyło, stwierdzam, że ten motocykl jeszcze nigdy tak mi nie jeździł. I przyspiesza, i szybko reaguje, i jest zdecydowanie żwawszy, jak nowy. I jeszcze raz przepraszam za ilość słów zajebiście w tym filmiku. Zobaczcie sami, jak jechało się dalej. Już nic więcej nie mówię. Wszystkich pozdrawiam. Jeżeli Wam się materiał podoba, proszę o łapkę w górę. I oczywiście jak najwięcej ciepłych dni do końca tego roku.